Zapraszam do włączenia się do akcji To nie sen. Ty prowadzisz. Po to, aby na naszych drogach było jeszcze bezpieczniej. A chodzi w tym wszystkim o to, żeby uświadomić kierowców, jak bardzo niebezpieczne jest zmęczenie za kierownicą. No i co trzeba robić, żeby z nim walczyć? No ja to robię tak. Koniecznie trzeba się zatrzymać, otworzyć drzwi z auta, przeluftować je, napić się kawy, zrobić pięć dziesięć przysiadów, pora pajacyków i spać wam się nie będzie chciało. Jak macie jakieś inne sposoby na to, żeby nie usnąć za kierownicą, podzielcie się z innymi kierowcami. Napiszcie do nas, a my mamy do was bardzo fajne audiobooki. Polecam serdecznie, Grzegorz Stasiak.